Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Żydów: Gdybym ja wydawał świadectwo o sobie samym, świadectwo moje nie byłoby prawdziwe. Jest ktoś inny, kto wydaje świadectwo o mnie. A wiem, że świadectwo, które o mnie wydaje, jest prawdziwe. Wysłaliście poselstwo do Jana i on dał świadectwo prawdzie. Ja nie zważam na świadectwo człowieka, ale mówię to, abyście byli zbawieni. On był lampą, co płonie i świeci. Wy zaś chcieliście radować się krótki czas jego światłem. Ja mam świadectwo większe od Janowego. Są to dzieła, które Ojciec dał mi do wypełnienia. Dzieła, które czynię, świadczą o mnie, że Ojciec mnie posłał. Ojciec, który mnie posłał, On dał o mnie świadectwo. Nigdy nie słyszeliście ani Jego głosu, ani nie widzieliście Jego oblicza. Nie macie także Jego słowa trwającego w was, bo wy nie uwierzyliście temu, którego On posłał. Badacie pisma, ponieważ sądzicie, że w nich zawarte jest życie wieczne. To one właśnie dają o mnie świadectwo. A przecież nie chcecie przyjść do mnie, aby mieć życie. Nie odbieram chwały od ludzi, ale poznałem was, że nie macie w sobie miłości Boga. Przyszedłem w imieniu Ojca mego, a nie przyjęliście mnie. Gdyby jednak przybył ktoś inny we własnym imieniu, to przyjęlibyście go. Jak możecie uwierzyć, skoro od siebie wzajemnie odbieracie chwałę, a nie szukacie chwały, która pochodzi od samego Boga? Nie sądźcie jednak, że to ja was oskarżę przed Ojcem. Waszym oskarżycielem jest Mojżesz, w którym wy pokładacie nadzieję. Gdybyście jednak wierzyli Mojżeszowi, to i mnie wierzylibyście. O mnie bowiem on pisał. Jeżeli jednak jego pismom nie wierzycie, jakżeż moim słowom będziecie wierzyli? Jakie to są mocne słowa, kiedy tym, którzy Pismo znali najlepiej, Pan Jezus mówi, nie macie Jego słowa. Kiedy tym, którzy potrafili spierać się o szczegóły tego prawa, Pan Jezus mówi, wy w ogóle nie zauważyliście, że to prawo się wypełnia. Bardzo łatwo jest nam skupić się na tym zewnętrznym wymiarze naszego przeżywania relacji z Panem Bogiem, na zewnętrznym wymiarze naszej religijności i czasem wyrzucić z tej religijności Pana Boga, zepchnąć Go na dalszy plan. I być może te dni, które teraz przeżywamy, które są dla nas trudnym oderwaniem od wielu zewnętrznych elementów, mogą być taką szansą oczyszczenia. Na ile doceniam to, co ma mnie prowadzić do Jezusa, co nie jest celem samym w sobie. Na ile moja wiedza o Bogu przekłada się na pragnienie spotkania z Nim. Na ile moja wiedza o sakramentach przekłada się na to, żeby z wiarą z tych sakramentów czerpać życie.